Suzuki R M Z dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące trzynasty rocznik, coś tego typu. Nie mogłem sprawdzić na winie, bo, bo ciężko było właśnie znaleźć. Napisałem do Suzuki Motor Polska, może odpiszą, ale coś około dwunasty, trzynasty rocznik, bo na wtrysku. Tam mi się to wydaje, że to już wytryskiwacz jest. Co będziemy robić? Będziemy ściągać czapeczkę, czyli głowicę i cylinder ściągniemy, tłoka, no i później będzie nowy tłoczek założony, głowicę się sprawdzi, pewnie nowe zawory wlecą, bo już przelot jest taki, hmm, kurczę, ciężko powiedzieć, bo niby cylinder z tłokiem jest około osiemdziesiąt motogodzin, korbowód też, a głowica nie wiadomo, nie? Więc pasowałoby zawory zmienić, żeby po prostu tutaj było pewny temat, że to się nie, nie steguje, nie? Także to wygląda w taki sposób. No i co? Wywalało olej odmą. Czyli mówił, że jak się przejechał, stanął motor, znaczy zatrzymał się, plama oleju pod silnikiem. Ja podejrzewam, że przedmuchy na cylindrze już są i po prostu, że ładuje olej w odmę i wywala w odmą na zewnątrz, nie? To są moje przypuszczenia, ale się okaże po pomierzeniu cylindra, nie? Dzisiaj sobie tutaj wyciągnąłem wszystkie kable, bo po prostu tyle było nawalone, że ciężko było tutaj ogarnąć, nie? Tutaj linka sprzęgła też trzeba nową. I takie rzeczy. Tutaj jest ten wtrysk cały. Tu sobie to wyciągnąłem wszystko. I tutaj mam jeszcze całą elektrykę, nie? Cała elektryka tak się prezentuje. No i teraz wezmę, tutaj zacznę rozbierać górę silnika, nie? Ściągniemy czapkę, wszystko. No i pewnie łańcuch rozrządu też nowy damy, bo pasowałoby pewnie zmienić. Jak osiemdziesiąt motogodzin ma, no to przydałoby się. Także zabieramy się do roboty. Także tak to wszystko Wam tutaj pokażę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie ciekawego.
O kurde, felek. Dobra. To wygląda tak. Letko tutaj widać, że jest takie przytarcia. Ale nie jest źle, tutaj wałki ładne. Popuścimy napinacz i, i ściągamy wałki rozrządu i odkręcamy głowicę. Szklanki później. Teraz co? Teraz chyba głowica poleci.
No. Zaraz wam pokażę. Niech sobie olej zleci. Tak wygląda cylinder. Troszkę nagaru jest, selekcja C, czyli więc chyba jeszcze jest D. Zaraz się okaże. Zobaczymy później. Dobra, odkręcam cylinder i ściągamy cylinder. Tutaj ślizga można wyciągnąć.
No i mamy wszystko. Ok. Zaraz zobaczymy co i jak. Tłoka ściągnę i resztę wam pokażę już na stole wszystko. Dobra, słuchajcie. Tak to wygląda cylinder, głowica, dociski wałków rozrządu, wałeczki, już wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Wałki w dobrym stanie, widać, że tutaj nie były przycierane, prawdopodobnie. Tam lekkie przytarcie jest, to się lekko przeszlifuje i będzie jeszcze śmigało. I co, dociski, tak jak widzieliście wcześniej, lekkie tutaj przytarcia są. No ale zobaczymy, co się da z tym zrobić. Cylinder. Cylinder wygląda, kurczę wam powiem, hmm, ciężko powiedzieć. Tutaj są rysy, coś tam widać. Widać choinkę, z drugiej strony też są rysy, czyli jak cylinder był tak, czyli rysy są z przodu i z tyłu, czyli, czyli tutaj i tutaj. Tłok nie wygląda źle, ale selekcja chyba C jest, tak jak tu widać. Zobaczymy. No i głowica. Głowica tak wygląda. O. Więc trzeba, myślę, że kurczę, jeden zawór widać, że ssący, tak? Ssący, ssący. Jeden zawór ssący, ten po lewej stronie jest zapadnięty. Więc nie wiem, ale chyba, chyba wymienimy wszystkie, bo mają swoje już przelatane. Prawdopodobnie tytanowe wsadzimy i po prostu i tak, żeby był spokój. Ciekaw jestem, co wyjdzie z cylindrem, no bo naprawdę widać te rysy takie dość duże. A honowanie nie wiem, czy to zbierze, więc się okaże, być może będzie tak, że albo nowy Nikasil, albo nowy cylinder. No nawet tutaj, o, tutaj widać na tych progach. O, widzicie, jaki próg jest? Ile tutaj szło przedmuchu? Z tej strony tak, a tutaj tak. Zobaczymy, jak już jest selekcja C na tym cylindrze, więc ciężko może być tutaj coś zrobić. Także, także tak, a tutaj korba, yy, korba jest z Proxa, widzę. Nie wiem, czy to zauważycie. Prox. Ale luzów nie ma, bo była osiemdziesiąt motogodzin temu wymieniona, więc jeszcze yy, pochodzi. Ja sobie w międzyczasie rozbiorę tą pokrywę, ściągnę łańcuch rozrządu. Łańcuch rozrządu też kupię nowy, także, także tak.
Dobra, tyle w tym odcinku. Ja sobie to wszystko wymyję, doczyszczę tak, żeby to było czyste wszystko fajnie i, i ja to wysyłam na pomiary wszystkiego, na sprawdzenie gniazd zaworowych, tak żeby to było zrobione tak, jak być powinno. Ja niestety nie, nie robię takich rzeczy, nie robię. Jeżeli wymiana zaworów, to bezproblemowo, ale jeżeli gniazda są jakieś tam uszkodzone albo coś, to po prostu to po prostu ee, ktoś inny to ogarnie, nie? I cylinder, honowanie, takie rzeczy też to ktoś zrobi. Także tak. No i tutaj mamy jeszcze napinacz. Takie rzeczy, śrubeczki, nie śrubeczki. No tak to wygląda. Dobra, ja kończę, trzymajcie się. Jeżeli się podobało, dajcie łapę w górę, komentarz, subskrypcję. Zapraszam na Instagrama, na Facebooka. Wszystkie linki macie w opisie. Ja nie przedłużam, trzymajcie się, widzimy się w nowych odcinkach. Na razie. Cześć.